To wideo przedstawia dobre i najlepsze praktyki, pozwalające poprawić dobrostan świń podczas ich transportu. Faza pierwsza. Przygotowanie załadunku. Po przybyciu do gospodarstwa, kierowcy wypełniają listę kontrolną kierowcy. Następnie kierowcy muszą dostosować rampę ciężarówki do nabrzeża załadowczego, aby uniknąć luk i zmniejszyć nachylenie w miarę możliwości. Ponadto na rampie i na pokładach ciężarówek rozkładają trociny lub inną ściółkę, aby uniknąć ślizgania się zwierząt podczas załadunku ze względu na wilgotność i nachylenie rampy. Odpowiednie oświetlenie w pojeździe i w strefie załadunku powinno umożliwić załadunek zwierząt. Świnie nie powinny być oślepiane i powinny mieć wystarczająco dużo czasu na dostosowanie się do oświetlenia. Konstrukcja urządzeń załadunkowych ma kluczowe znaczenie dla zapewnienia łatwego załadunku i zminimalizowania stresu zwierząt oraz ewentualnych kontuzji. Użyj korytarzy z pełnymi ścianami. Szczególnie, jeśli są zakrzywione, zachęcają świnie do przemieszczania się, ponieważ uniemożliwiają im rozglądanie się i pomagają skupić uwagę na ruchu do przodu. Obsługa powinna pamiętać o tym, w jaki sposób świnie widzą. Faza druga. Ładowanie. Użyj metod biernych, takich jak panele lub grzechotki, aby zachęcić świnie do ruchu. Inne metody to jeden. Zachęty dźwiękowe, gwizdanie. dwa. Plastikowe grzechotki, hałas. trzy. Nylonowe flagi, chorągiewki. cztery. Peleryny. pięć. Plastikowe wstążki. Świnie powinny być przemieszczane w grupach, aby zminimalizować ich stres. Należy dostosować wielkość grupy świń do wielkości kojca w ciężarówce i do szerokości korytarza na rampie załadunkowej. Świnie powinny mieć możliwość przejścia na rampę załadunkową przy zwykłej prędkości spacerowej. Wyższa prędkość może spowodować utratę równowagi, poślizgnięcie się i upadek zwierzęcia. Faza trzecia. Podróż świń. Bądź ostrożny podczas jazdy. Prowadź płynnie. Delikatnie zmieniaj biegi i przyspieszaj. Utrzymuj stałą prędkość. Pokonuj zakręty ostrożnie, zwłaszcza podczas przejazdu przez rondo. Unikaj nagłego i silnego hamowania. Wybieraj autostrady, gdy tylko jest to możliwe. Złe warunki drogowe zwiększają wibracje pojazdu i powodują nasilenie choroby lokomocyjnej u świń. W przypadku upałów zawsze otwieraj wszystkie żaluzje boczne lub klapki. Jeśli jest to możliwe, uruchom system wentylacji przy postoju. System wentylacji musi zapewnić równy przepływ powietrza w całym pojeździe.
Kontroluj temperaturę wewnątrz pojazdu i dostosuj do niej wentylację. Zaparkuj pojazd w zacienionym miejscu. Pozwala to na wietrzenie całej przyczepy. Zaparkuj ciężarówkę daleko od innych pojazdów służących do przewozu zwierząt. Rampa załadowcza powinna być otwarta, aby uniknąć zmniejszonego przepływu powietrza i ryzyka rozprzestrzeniania się chorób. Orzeźwij przegrzane świnie, używając spryskiwaczy przed wyruszeniem w drogę. Przy niskich temperaturach na zewnątrz, temperatura w pojeździe powinna być monitorowana podczas jazdy i na postojach oraz wyrównywana poprzez regulację osłon wentylacyjnych. Zaparkuj przyczepę w miejscu osłoniętym i dodaj osłony, by chronić zwierzęta przed wiatrem i zimnym deszczem. Co powinno być obserwowane podczas podróży i postojów aż do przybycia na miejsce? Czy zwierzęta są ciche i spokojne? Jaka jest pozycja zwierząt? Czy stoją czy leżą? Czy świnie kaszlą? Czy świnie dyszą? Czy są czyste? Czy są zdatne do dalszego transportu? Zatrzymaj się na wszystkich obowiązkowych i niezbędnych postojach podczas podróży. Zwróć uwagę na zdrowie i dobrostan zwierząt. Ponadto, zarejestruj wszelkie zmiany trasy. Śmiertelność świń i jej przyczyny. Faza czwarta. Rozładunek. Użyj maksymalnej szerokości korytarza do rozładunku grup świń dostosowanych liczebnością do rozmiaru kojca w miejscu przybycia. Jeśli świnia jest w złym stanie w momencie przybycia na miejsce, doradź odizolowanie jej w ubojni w celu uniknięcia dodatkowego cierpienia. Po rozładunku samochód musi być oczyszczony i zdezynfekowany. Zgłoś liczbę świń rannych lub padłych łącznie w trakcie podróży. Aby uzyskać więcej informacji i wskazówek na temat sposobów zapewnienia dobrostanu świń w transporcie, zapoznaj się z przewodnikiem dobrej praktyki w transporcie świń lub z ulotkami poświęconymi transportowi świń.